Sponsorem tytularnym Futsal Ekstraklasy jest STATSCORE.
STS Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Futsal Ekstraklasy.
Dominika Morys, witam i zapraszam na magazyn STATSCORE Futsal Ekstraklasy. Podróż po futsalowych parkietach rozpoczynamy od Zduńskiej Woli, gdzie doszło do starcia Gatty z Clirexem. Obydwa zespoły w ciągu ostatnich 3 tygodni grały ze sobą dwukrotnie. Czy Kocury zdołały się zrewanżować chorzowianom za porażkę u siebie w Pucharze Polski?
Potyczka Gatty z Clirexem była bez wątpienia hitem tej kolejki. Kocury w półfinale Pucharu Polski okazały się minimalnie słabsze od chorzowskiego zespołu, więc pałały żądzą rewanżu. Zduńskowolanie od początku rzucili się do ataku, a sporo pracy miał między słupkami Rafał Krzyśka. Nie miał jednak za wiele do powiedzenia, kiedy Mateusz Olczak w brazylijskim stylu przedarł się w okolice pola karnego i pewnie trafił do siatki. Chorzowianie chcieli jak najszybciej odrobić jednobramkową stratę, ale początkowo nadziewali się na kontry. W 12 minucie rajd lewą stroną przeprowadził Sebastian Leszczak i włożył piłkę jak na tacy Przemysławowi Dewódzkiemu, który w ostatniej chwili został powstrzymany wślizgiem. To zemściło się po tej akcji Daniela Krawczyka. Popularny krawiec uderzył piłkę czubkiem buta, a ta pod Krzyśką wtoczyła się do siatki. Śląski zespół wziął czas, żeby przegrupować szeregi i uspokoić grę. Na niewiele się to jednak zdało. W 17 minucie Krawczyk wykończył morderczy kontratak i było już 3-0. A kiedy chwilę później Norbert Dregier trafił na 4-0, wielu kibiców Clirexu przecierało oczy ze zdumienia. W 20 minucie szósty faul popełnił Michał Szymczak. Piłkę ustawił w miejscu przewinienia Sebastian Leszczak i pewnie wykonał przedłużony rzut karny. Druga odsłona doskonale rozpoczęła się dla przyjezdnych. Dewódzki kapitalną podcinką pokonał Martyna Olejnika i było już 2-4.
Ten gol wyraźnie dodał Klirexowi animuszu, a Olejnik miał okazję wykazać się kilkakrotnie swoimi bramkarskimi umiejętnościami. Później nadeszły dwie minuty, które wstrząsnęły kocurami. Najpierw Mikołaj Zastawnik pokazał wszystkim, dlaczego interesuje się nim Osasuna Pampeluna. A następnie Sebastian Brodzki zamknął koronkową akcję i z bliska doprowadził do remisu. W 37 minucie skutecznie uderzył z rzutu wolnego Leszczak i chorzowianie po raz pierwszy wyszli w tym spotkaniu na prowadzenie. Kocury robiły co mogły, żeby odrobić stratę, ale przeszkodą nie do sforsowania był Mateusz Bednarczyk.
Szybko druga zdobyta bramka przez Klirex na początku drugiej połowy po błędzie Krzyśka Elsnera troszeczkę wprowadziła takie zamieszanie w naszych troszkę szeregach i to konsekwencją było, Klirex poszedł za ciosem.
W pierwszej połowie tak po przerwie powiedziałem chłopakom, że ten mecz wygramy, jak nie stracimy bramki, to wygramy, bo mieliśmy mnóstwo sytuacji, naprawdę no z metra żeśmy nie trafiali do bramki trzykrotnie.
Nie da się ukryć, że Getta jest czołówka, jeżeli chodzi o naszą ligę, ale to tylko pokazuje, jakie my mamy umiejętności i co możemy zrobić.
Konstrakt podbudowany zdobyciem Pucharu Polski w pierwszej kolejce podejmował przed własną publicznością Beniaminka z Opolszczyzny. Ekipa Dreman Futsal Opole Komprachcice nie zamierzała tanio sprzedać skóry.
Konstrakt przystąpił do potyczki z Dremanem podbudowany zdobyciem Pucharu Polski. Dla każdego Beniaminka pierwszy występ w STATSCORE Ekstraklasie to prawdziwy egzamin dojrzałości. Od początku warunki na parkiecie starali się dyktować lubawianie, którzy często sprawdzali formę Sergieja Burdui. Po tej akcji z 8 minuty pod bramką gości zakotłowało się kilkakrotnie, a kiedy piłka po błędzie defensywy po raz drugi trafiła do Pedro Silvy, było 1-0. Konstruktorzy nie zamierzali spuścić stonu i nadal nacierali. Na kolejnego gola kibice musieli czekać do 14 minuty. Pedro Silva obsłużył kapitalnym podaniem Wiktora de Souza, który nie zmarnował okazji. Nie minęło 120 sekund, a golkiper Komprachcic ponownie musiał wyciągać futsalówkę z siatki. Trzeci stracony gol wyraźnie podłamał przyjezdnych, którzy mieli spory problem z upilnowaniem popularnego Pedrinho. W 19 minucie po koronkowej akcji Brazylijczyk po raz drugi wpisał się na listę strzelców, a zanim obydwa zespoły udały się do szatni na przerwę, w taki sposób skompletował hat-tricka.
Po zmianie stron Dreman zaatakował śmiele, jednak czasem brakowało ostatniego podania, a czasem precyzji przy wykańczaniu akcji. Zespół Dawida Grubalskiego cały czas boiskowe wydarzenia miał pod kontrolą i szukał okazji do podwyższenia wyniku. Ta nadarzyła się w 34. minucie, kiedy Mateusz Łożyński po brawurowej akcji trafił na 6-0. Drużynie z Opolszczyzny na otarcie łez pozostał gol autorstwa Patryka Kiliana. Kapitan gości zdołał jedynie zmniejszyć rozmiary porażki.
Wiedzieliśmy, że zespół z Komprachcic jest bardzo, bardzo groźny w kontrataku i też wiedzieliśmy, że na to dzisiaj będą czyhać. Tak naprawdę nie pozwoliliśmy na praktycznie żadną taką akcję.
Tutaj gospodarze pokazali nam, jak się gra szybki, widowiskowy futsal. Nie byliśmy w stanie się w pierwszej połowie praktycznie w ogóle przeciwstawić, w drugiej połowie stworzyliśmy parę akcji.
Mistrzowie Polski inaugurowali rozgrywki we własnej hali, a ich przeciwnikiem był MOKS Słoneczny Stok Białystok. Rekord po odpadnięciu z Pucharu Polski chciał jak najlepiej wejść w nowy sezon.
Jeszcze przed meczem rekordziści odebrali puchar oraz medal za zdobycie Mistrzostwa Polski, a następnie zaprosili rywala do przejażdżki futsalową kolejką. Od samego początku na boisku zarysowała się przewaga miejscowych. Tę udokumentował w 8 minucie Paweł Budniak, a ładną asystę zaliczył Artur Popławski. Bielszczanie postanowili pójść za ciosem. Aleks Wiana otrzymał podanie z narożnika, uderzył bardzo mocno w sam środek bramki, a Norbert Jędruczek niespodziewanie skapitulował po raz drugi. W 13 minucie był już 3-0 po tym, jak Michał Marek dał próbkę swoich snajperskich umiejętności. Kilka chwil później nowy nabytek mistrza Polski Mateusz Ferreira kropnął z dystansu tak, że bramkarzowi pozostało odprowadzić piłkę wzrokiem. Pod koniec pierwszej odsłony Słoneczny Stok nie miał już czego bronić, więc Jędruczek wcielił się w rolę lotnego bramkarza. Wystarczył jednak jeden błąd w rozegraniu i Marek skrzętnie skorzystał z prezentu. Zespół z Podlasia nadal grał z wycofanym bramkarzem, więc gospodarze chętnie wychodzili do wyższego pressingu. Po jednym z przechwytów i koronkowej akcji z bliska na 6-0 podwyższył Mateusz. Na chwilę przed końcem pierwszej odsłony za faul wyleciał z boiska Budniaka, rzut karny pewnie zamienił na gola Jędruczek. Po zmianie stron drużyna Andrzeja Szłapy szybko potwierdziła swoją dominację. W taki sposób Mateusz zapisał na swoim koncie trzecią bramkę w tym spotkaniu. A kiedy w 26 minucie Popławski podwyższył na 8-1, w Cygańskim Lesie zaczęło pachnieć pogromem. Co prawda w 35 minucie starał się jeszcze poderwać Białostoczan do walki grający trener Adrian Sitko, jednak końcówka znowu należała do Rekordu. W 37 minucie Wiana potrzebował zaledwie 18 sekund, żeby dołożyć dwie kolejne bramki. Dzieła zniszczenia dopełnił w ostatniej minucie Popławski, ustalając wynik na 11-2 dla Bielszczan.
W defensywie ogólnie zagraliśmy nieźle. Stałe fragmenty chyba tak najlepiej dzisiaj wyglądały. Myślę, że z tego mieliśmy najwięcej korzyści.
Bo chyba dwie sytuacje miałem tylko może trzy do obrony, także nie było to jakieś multum sytuacji. Cieszymy się z tego, że chłopacy zagrali twardo. Szkoda tej czerwonej kartki Pawła.
Dużo może głupich bramek straconych, można coś tam było więcej, ale tutaj zdecydowanie bez szans, jeszcze za wcześnie jest, jeszcze musimy się zgrać, także na następne mecze czekamy, żeby to odpaliło. No.
Rekord drużyna z innej półki, MOX w przebudowie. Myślę, że ten mecz był taki z przykładu wybiegać, wywalczyć.
Po wielu miesiącach przerwy spowodowanej pandemią futsal zawitał ponownie do hali Trapez w Lesznie. Grupa inwestycyjna Malepszy walczyła o ligowe punkty z FC Toruń.
Wiele długich tygodni kibice czekali na powrót ligowych rozgrywek do hali Trapez w Lesznie. Grupa inwestycyjna Malepszy podejmowała przed własną publicznością ekipę FC Toruń. Od samego początku nie brakowało emocji. Boiskowy zegar wskazywał drugą minutę, kiedy oko w oko z bramkarzem stanął Adrian Niedźwiecki, ale zabrakło mu nieco zimnej krwi. Pomarańczowo-czarni odpowiedzieli w najlepszy z możliwych sposobów. W czwartej minucie Sylwester Kieper otrzymał dokładne podanie z głębi pola i płaskim uderzeniem otworzył wynik spotkania. Miejscowi dwoili się i troili, żeby odrobić straty, ale nie potrafili znaleźć początkowo sposobu na dobrze dysponowanego Krzysztofa Iwanka. Na domiar złego w 15. minucie błysnął snajperskim nosem Marcin Mikołajewicz i torunianie prowadzili już różnicą dwóch goli. Sygnał do odrabiania strat dał jeszcze przed przerwą nowy nabytek leszczyńskiego klubu Witalij Lisniczenko. W drugiej odsłonie trwała walka cios za cios, a akcje szybko przenosiły się z jednej bramki pod drugą. Bardziej skuteczni byli przyjezdni, którzy za sprawą Remigiusza Spychalskiego w 27 minucie podwyższyli na 3-1. Kilka minut później nadzieję w serca miejscowych fanów wlał ładnym wolejem Hubert Olszak. W 35 minucie bliski doprowadzenia do remisu był Piotr Pietruszko, ale Iwanek był na posterunku. Do samego końca zespół Tomasza Trznadla zaciekle atakował. Nie pomogło nawet wycofanie golkipera. Komplet punktów pojechał ostatecznie do Ogrodu Kopernika.
Inaczej ten mecz by się potoczył, gdybyśmy pierwsi strzelili bramkę. Były ku temu okazje gdzieś na początku, właśnie przed samą bramką mieliśmy dwie takie dobre sytuacje.
Zakładaliśmy, żeby grać odważnie. Myślę, że prowadziliśmy grę w tym meczu, natomiast doświadczony zespół z Torunia wypunktował nas kontrami.
Po tak długiej przerwie to wszyscy nie grali parę miesięcy w piłkę, także nie wiedzieliśmy, na co nas stać, nie, oni nie wiedzieli, na co ich stać, także taki troszeczkę szachy na początku, ale fajnie, że odjechaliśmy tam na jedną, dwie bramki.
No ale fajnie, zwycięstwo cieszy, zawsze na inaugurację 3 punkty w trudnych okolicznościach budują zespół, także oby tak dalej.
W niedzielę do rywalizacji przystąpił Beniaminek ze stolicy. Uniwersytet Warszawski Wilanów musiał stawić czoło drużynie PA Nowa Gliwice.
Kiedy Uniwersytet Warszawski po raz ostatni występował w najwyższej klasie rozgrywkowej, na ekrany kin wchodził Zmierzch. Od tego momentu minęło 12 lat. Pierwszym rywalem zespołu z Wilanowa po powrocie do elity była ekipa PA Nowa Gliwice. Kibice ledwo zdążyli wygodnie rozsiąść się na trybunach, a Radosław Marcinkowski, wchodząc ze skrzydła, zamknął składny kontratak. Gliwiczanie mogli odpowiedzieć po tym dograniu piłki w pole karne przez Olafa Białka, ale Piotrowi Hiszpańskiemu zabrakło nieco zimnej krwi. Nie minęło 60 sekund, a ponownie przed szansą stanął Białek, którego zatrzymał Ignacio Casillas. W 11 minucie potwornie zakotłowało się pod świątynią Dawida Barteczki. Po bombie Przemysława Kępińskiego futsalówka wylądowała na poprzeczce, odbiła się od słupka, przy dobitce została wybita z linii bramkowej, a całą sytuację wyjaśnił Barteczka. To wszystko wyglądało niczym futsalowe czary. Obydwa zespoły schodziły na przerwę przy wyniku 1-0. Na początku drugiej połowy więcej z gry miała AZS. Aktywny z przodu był Kępiński, natomiast po rzucie wolnym wykonanym przez Duarte piłka zatrzymała się na obramowaniu bramki. Te wszystkie niewykorzystane okazje zemściły się w 34 minucie. Fantastycznym strzałem z ostrego kąta popisał się Patryk Zatowicz i było 1-1. W końcówce jedni i drudzy chcieli przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę. Bardziej klarowne okazje mieli gospodarze, którzy jednak nie byli w stanie ponownie zmusić do kapitulacji dobrze dysponowanego Barteczki.
Gliwice to jest bardzo doświadczony zespół, sprowadził jeszcze dwóch Słowaków, Zbyszek Mirga poukładał to od tyłu. Na pewno smak zwycięstwa byłby lepszy w pierwszej kolejce.
Cały mecz praktycznie goniliśmy wynik i no, gdyby dzisiaj nie dobra postawa bramkarza, no to ten wynik mógł być różny.
W Lęborku debiut w STATSCORE Futsal Ekstraklasie był sportowym świętem. Miejscowi o pierwsze ligowe punkty walczyli z Czerwonymi Smokami z Pniew.
Jak ujarzmić na własnym parkiecie czerwone smoki? Takie myśli zaprzątały głowy zawodników teamu Lębork przed meczem z Pniewami. Beniaminek z północy przywitał się ze STATSCORE Futsal Ekstraklasą z przytupem. W 107 sekundzie gry gospodarze schematycznie rozegrali rzut wolny, Dominik Depta kropnął z dystansu i piłka zatrzepotała w siatce. Lęborzanie z prowadzenia cieszyli się do czwartej minuty. Idealnie przymierzył z dystansu Gracjan Miałkas, więc Dominik Czekirda nie miał zbyt wiele do powiedzenia.
Im dłużej trwała pierwsza połowa, tym bardziej zaostrzała się gra. Walka trwała o każdy centymetr parkietu. W 15 minucie futsalówka wbił pole karne Depta, tam doszło do rykoszetu i było 2-1. Tym razem Red Dragons potrzebowali jeszcze mniej czasu, żeby odpowiedzieć. W 16 minucie przyjezdni przeprowadzili morderczą kontrę, którą z najbliższej odległości wykończył Andrzej Bakłanow. W 19 minucie Smoki po raz szósty przekroczyły przepisy. Do przedłużonego rzutu karnego podszedł Mateusz Madziąg, jednak górą był doświadczony Łukasz Błaszczyk. Po przerwie kibice oglądali niekończący się festiwal niewykorzystanych okazji. Tych więcej klarownych mieli goście. W końcówce często uwagę defensorów absorbował Mateusz Kostecki. Jednak nawet on nie był w stanie zapewnić pniewianom kompletu oczek.
Poziom zawodników z Pniew czy z innych zespołów, z którymi przyjdzie nam rywalizować, jest o niebo wyższy niż ten, który był w pierwszej lidze. W pierwszej lidze strzelaliśmy sporo bramek w każdym meczu. Tutaj każda bramka może ważyć bardzo wiele, bo
Zabrakło kropki nad i, myślę, bo kilka naprawdę klarownych sytuacji stworzyliśmy, zwłaszcza gdzieś tam w kluczowym momencie drugiej połowy, gdzie można było wyjść na prowadzenie i gdzieś tam dowieść to do końca. Natomiast no okej, szanujemy ten punkt.
W pierwszej kolejce doszło również do pierwszych śląskich derbów w obecnej kampanii. Piast Gliwice zmierzył się z AZS UŚ Katowice. Czy zespół Orlando Duarte udanie rozpoczął sezon?
Piast jest w obecnej kampanii przez wielu ekspertów wskazywany jako potencjalny czarny koń rozgrywek. Gliwiczanie w niedzielę zainaugurowali nową kampanię derbowym starciem z Uniwersytetem Śląskim. Zespół Orlando Duarte od początku starał się przejąć inicjatywę. Swoją przewagę udokumentował już w 5. minucie. Akademicy starali się odrobić jednobramkową stratę i kilka razy niepokoili Michała Widucha. Jednak w 7. minucie po dograniu piłki z boku takim soczystym uderzeniem popisał się Sebastian Szadurski. W 15. minucie Piotr Łopuch sprokurował szóste przewinienie. Roman Wachuła z 10 metrów się nie pomylił i podwyższył prowadzenie na 3-0. Drużyna Miłosza Kocota poderwała się jeszcze do walki pod koniec pierwszej połowy. W 20. minucie Łopuch odrobił część strat. Po zmianie stron Piastunki czekały na okazję do kontry, a AZS starał się atakować. W 33. minucie Tomasz Szczurek popisał się ładną podcinką, jednak upolował jedynie słupek. Pecha miał również Michał Dubiel, który w tej akcji pomylił się o centymetry. W końcówce Kocot rozpoczął grę z lotnym bramkarzem, ale strat nie udało się odrobić. Za to blisko zdobycia gola był bramkarz Michał Widuch.
In the first half, they don't, I don't remember.
Cieszy fakt, że w pierwszej połowie przeciwnik nie stworzył sobie zbyt wielu sytuacji podbramkowych. Pamiętam tylko gola, którego zdobyli przed przerwą.
Ja myślę, że nie wydawało się, że to będzie łatwy mecz. Katowice na pewno cały czas nam nie odpuszczały. Gdzieś w drugiej połowie przy 3 na 1 mieli dwie dogodne albo nawet trzy dogodne sytuacje, żeby strzelić na 3-2 i ten mecz mógłby się różnie potoczyć.
Trochę słabo weszliśmy w ten mecz. Pozwoliliśmy Piastowi strzelić dwie bramki, dodatkowo kilka głupich fauli.
W drugiej połowie wyszliśmy tak, jak powinniśmy w pierwszej, tak jak powinniśmy zagrać w całym meczu. No i niestety, jak się gra dwie różne połowy, no to ciężko jest wygrać jakikolwiek mecz.
Spójrzmy na wyniki oraz tabelę po pierwszej kolejce. Już tradycyjnie zapraszamy do zabawy i wyboru najładniejszego gola kolejki. Mamy dla Państwa 5 propozycji. Głosować można na facebookowym fanpage'u STATSCORE Futsal Ekstraklasy. A na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.